Cześć Wam! W związku z tym, że są święta i że jesteśmy w końcu wszystkie razem, nagrywamy dla Was filmik. Dzisiaj dla Was mamy Whisper Challenge. Dziewczyny już wiedzą, co to jest. Polega to na tym, że podzielimy się w grupy, bo jest nas za dużo, ale na szczęście jesteśmy parzyście. Marta jest najmłodsza, to Marta będzie losować. Podzielimy się w grupy i jedna osoba z grupy będzie miała e, słuchawki, a druga będzie odgadywać, co ta pierwsza mówi. Mam nadzieję, że w trakcie zobaczycie, bo chyba niezbyt, chyba niezbyt dobrze to wytłumaczyłam. Karolinie cały czas burczy w brzuchu. E, więc dokładnie.
Głodne słowy.
<laughs> Więc podzielimy się w grupy, zobaczymy, która grupa wygra i zróbmy tak, ponieważ nie przygotowałyśmy sobie jakiegoś zadania karnego, więc zróbmy tak, że wygrana grupa przygotuje karne zadanie dla przegranej grupy i po prostu wymyślimy to jakoś później, ale też nagramy, że coś zrobiłyśmy. Dobra? Bo teraz nie ma sensu na szybko wymyślać. Zgadzacie się? Ja jestem taka pewna, że wygram, a na pewno przegram, bo to jest mega trudne. Dobra, no to tak, startujemy. E, tutaj przygotowa- przygotowałyśmy karteczki z imionami. Jest tutaj moje imię Natalii i Karoliny. Marta jest najmłodsza, więc Marta losuje, z kim będzie w parze.
Z Karolcią.
Z Karolcią. No to dobra, to jest podzielone. Team blond i team prawie że blond. <laughs> Mieszanie. No to dobra, to startujemy. To może losujmy papier, kamień, nożyce, kto jest pierwszy, kto jest przedstawicielem waszej grupy.
Ja.
Dobra.
O.
To u nas mogę być ja, czy chcesz ty?
Możesz, oddaję ci.
Albo dobra, nie, oddaję tobie, oddaję tobie. I grajcie w papier, kamień, nożyce, która jest pierwsza. Kto, która grupa pierwsza zaczyna?
No. Trzy, cztery. Ała!
To wtedy to my.
Tak, wy zaczynacie, wy zaczynacie, więc tak, y, która jest pierwsza?
No to Marta. Ja chcę słuchać muzyczki.
Dobra, no to y, Natalia, wpuść dziewczyny, one niech będą tutaj. Damy muzykę. Czy chcesz jakąś y, konkretną?
Eee, nie, tą taką, co słuchałam na bieżni, co zostawiłaś mi swoje słuchawki.
Konkretną, spokojną mi włącz.
Telefon, dobra.
No.
Czy ty coś słyszysz, co ja my teraz do ciebie mówimy?
Głośniej musisz chyba. A to ty już mówisz?
Nie, jeszcze nie!
Nie. Jeszcze nie!
Czekaj, czekaj.
Pokażemy ci! Zatrzymaj je na chwilę.
Słyszysz, co mówimy do ciebie?
Nie!
Ale to może za głośno.
Czyli nic nie słyszysz.
No to dobrze, ma nic nie słyszeć.
No to powiedziałeś, że chcesz jeszcze głośniej.
Bo coś tam było słychać, a teraz już nic.
Dobra, okej.
My ci pokażemy start.
Dobra.
Mówimy ci start.
No.
Po, powiedz kiedy.
Mów kiedy, no.
No, już? Start.
Odlotowe, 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 agentki, agentki, skup się, agentki, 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 odlotowe, no.
A... Odlotowe agentki! Tak, jest!
Brawo!
Brawo, macie punkt. Start.
Jestem, jestem aparatką. Aparatką. Aparat.
Aparatka?
Jestem aparatką. Jestem, jestem.
Wolniej!
Jestem. Jestem.
Jestem aparatką?
Tak.
Wow!
Ej, kurde.
Wow, dwa. Start.
Były, były, były sobie świnki, świnki.
Był. Były. Sobie. Świnki.
Trzy, trzy, trzy.
Były sobie świnki trzy.
Tak.
Ej!
Ty to słyszysz?
Co? Ta piosenka z Michałem mi się kojarzy.
Dobra.
Fajnie! Start!
Lodówką, lodówką.
Lodówką.
Tak. Się, się nie ogolisz.
Lodówką szedł.
Się, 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 się nie ogolisz.
Od początku.
To nie ma sensu, dlatego.
Lodówką się nie ogolisz.
Lodówką.
Lodówką się nie ogolisz. Lodówką się nie ogolisz.
Lodówką się je?
Nie, nie ogolisz.
Nie wiem.
Dwa słowa masz dobrze.
Lodówką szedł.
Lodówką się, się, się
Chciał? Jadł! Jadł!
nie ogolisz. Nie ogolisz. Nie ogolisz.
Od początku.
Lodówką się, się nie ogolisz.
Lodówką
Ile było minuty czy dwie?
coś tam na.
Stop, stop.
No nie ma.
Nie?
Dobra. I ostatnie, tak?
Nie, już tyle, cztery.
Cztery.
Czyli trzy, dobra, okej.
To teraz zamieniacie się.
Zamieniacie się. Ale dobrze, trzy zgadłaś.
Lodówką się nie ogolisz.
Kurde, myślałam, że lodówką się nie je.
Start.
Sto.
Nie słyszę.
Jeden. Dobrze.
Nie słyszę.
Sto, sto, sto jeden. Może być
Nie słyszę.
Ale nie, musisz...
Zgaduj!
Jeszcze raz.
sto, sto, sto,
Co? Co? Kto?
sto jeden. Dal,
Jeden. Sto jeden.
Dalmat.
Dalmatyńczyków. Jest? Kto? Co?
Start.
Z, z,
Ci.
z, z, z,
Ty. My. Nie. No mów wyraźniej.
z mleczkiem czy bez?
Nie rozumiem.
Z. Z.
Z. Ty.
Z.
Jeszcze raz.
Z. Z.
Nie rozumiem. Mów wyraźniej.
Może dalej mów, może...
Z mleczkiem czy bez?
Mieszkasz coś?
Z mleczkiem.
Nie wiem, nie rozumiem.
A jakbyś tylko od drugiego słowa zaczęła?
Mleczkiem.
Mleczka?
Mleczkiem?
Mleczko?
Mleczkiem?
Z mleczkiem czy bez?
Na sekundach!
O, masakra!
Ale to jest trudne.
Ej, powiem ci, że ja mam ciężkie.
To musisz zmienić.
Już?
Tak.
Już start?
E, start.
Już?
Muszę wymienić Wymie- wymienić pasek rozrządu.
Muszę wywiesić, wybielić, wymienić pasek. Muszę wymienić
Pasek rozrządu.
pasek.
Ona nie zna tego słówka nawet.
Roz coś tam.
Rozrządu.
Muszę wymienić pasek rozrządu.
Tak.
A bo ci się skończyła muzyka, przyznaj się.
Jezus. Nie, nie słyszałam.
Piwo to moje.
Piwo. To. Jeszcze raz.
Piwo to moje paliwo.
Piwo. To. Moje. Paliwo.
Ej, szybko im poszło.
O Jezu.
No. Ej, Natalia, nie chcę nic mówić, ale my będziemy mieć jakieś
Kajka,
Wiem.
przerąbane zadanie.
zarobiste. Mamy trudne.
Czyli mamy ile?
I musicie wymyślić nam jakieś zadanie.
Trzy punkty. To ja zgadłam wszystko.
Wszystko zgadłaś?
Tak, wszystko, wszystko.
Tak, cztery.
Tak, faktycznie.
Teraz my? Dobra, to zmień na jakieś takie łatwiejsze, żeby było.
Kajka, ja miałam tragiczne.
Masakra. A ty to, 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 to. Nic nie rozumiałam.
Ja w ogóle nie słyszałam z tą lodówką.
Ale ja, ty miałaś chyba trudniejsze niż ja.
No.
No.
Czekajcie. Dobra, nie słyszę nic.
Dobra.
Piwem.
No.
Jezus, to jest przerąbane, ja nic nie
Nie wiem, tylko faktycznie to.
Dobra.
słyszę.
Pasek rozrządu.
Yy, to co?
No to y, mówcie start.
Po, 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 jak, jak zaczniesz, to powiedz coś. Dobra.
No. Start. A.
A?
Wszystko.
A wszystko?
To.
A wszystko to?
A wszystko to.
A wszystko, bo?
A wszystko to.
A wszystko to, bo ciebie kocham, tak?
Takie łatwe?
No.
Ale strasznie się drzecie.
Start.
W windzie.
Widzieć?
W. W.
Wy?
Windzie.
Wy widzicie?
Nie. W.
Wy?
Windzie. Windzie. Windzie.
Widzicie?
Nie. Windzie.
Wyjdźcie?
Mm.
Oni się wkurzają.
Winda. Winda.
Wygrać?
Winda.
Wyda?
Wi... Nie. Nie.
Kurde!
Winda.
Wiza?
Winda. Win...
Gwizdać?
Winda.
Witać?
Win.
Kurde, ja nie wiem.
Win.
Wy? To jest pierwsze słowo, wy, tak? Teraz drugie słowo, dobra.
Win. Dzie. Windzie. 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 Win.
Spadać? Wyjść?
Windzie.
Wygrać?
Win.
Wypaść? Kurde, pomóżcie mi!
Patrz na mnie. Win. Windzie. Windzie. Win.
Nie wiem, ja nie, a, dobra.
Win.
A ile mogły?
Ej, co to było?
Ale mogą minutę czy dwie w końcu?
Co to było?
Windzie.
Kurde, wi- nie, nie ma opcji, bo ja myślałam, że to jest w ogóle jedno słowo.
Ale to, to jest trudne.
W windzie było. W windzie jest krowa.
O Jezu, nie ma opcji w ogóle.
No, strasznie.
Dobra, kolejne. Kolejne.
Nie wiedziałam, że aż tak się...
Oh.
O Boże, teraz się martwię, że przegramy. No włączcie jej muzykę.
Ej, to, a mogę, muszę mieć takie basy? Dobra.
Ja też miałam tak.
Dobra.
Trzy, cztery.
Już tak? Już, już jest tak?
Tak.
Litwo.
Iwan?
Litwo. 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 Litwo.
Litwo? Litwo, ojczyzna moja?
Ojczyzna moja. No.
Dobra, to macie. Start.
Szukam.
Królem?
Szukam. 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 Szu.
Źródłem?
Szukam. Szukam.
Szukam?
Brzydkiej.
Szukam przyjaźni?
Brzydkiej. Brzydkiej.
Przystań?
Nie. Brzydkiej. Brzydkiej.
Przestań?
Brzydkiej.
Przystań? Co?
Brzy.
Brzydka? Ej, czekaj, czekaj,
Brzydkiej.
Czekajcie.
czekaj. A jakie było pier... Szukam brzydkiej siostry.
Siostry. Kopciuszka.
Do czego?
Kopciuszka.
Do plucia?
Kopciuszka. Ko, kopciuszka.
Top!
Kop.
Szukam brzydkiej siostry.
Kopciuszka. Kop.
Tomusia?
Kopciuszka.
Top!
Kop. Kop.
Top!
Kop.
Hop! Hop!
Kop.
Hop!
Kop.
Hop! Top!
Kop.
Hop!
Kop.
Kop! Kop! Kopać! Nie wiem.
Kopciuszka.
O Boże, co? To w ogóle nie ma opcji.
Czyli tutaj ma, macie
Przegrałyśmy.
I tak jesteś dobra.
dwa.
No.
I teraz Sylwia Natalia.
Ej, ciężkie to, ciężkie to było
No Michał coś
Ciężko.
strasznie.
A się tak darłaś strasznie.
zobaczył, Boże, Michał coś napisał, zobacz.
Boże, ej, to jest naprawdę, aż się zestresowałam. I to ja mam też ciężkie.
Ej, a kiedy będę wiedziała, że start?
Ja ci tak pokażę.
No, dobra. Start.
Książę, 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 książę,
Żołnierz? Żołądź?
książę.
Książę?
Tak, z bajki, bajki.
Książę z bajce?
Książę, z, z, tak, tak, tak.
Książę z bajki?
Dobra. Ale daj bas jakieś. Trzy, cztery.
Myślę, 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 myślę.
Widzę? Myślę.
Tak, o, o, o niebieskich, niebieskich, niebieskich migdałach.
O!
Migdałach.
Ja tak myślę.
Myślę o niebieskich, niebieskich, niebieskich migdałach.
Myślę o cymbałach! Myślę o niebieskich migdałach! Poplułam cię!
Dobra.
O, teraz będzie.
Dobra.
Już? Dobra.
Start.
Kwiatki, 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 tak, bratki, brat.
Wjazdy! Płatki! Świadki! Świadki! Kwiatki? Kwiatki, bratki i stokratki!
Dobra.
I tak przegrałyśmy, nie? E, e, dobra.
Jeszcze jedno?
Mhm.
Mhm. Start.
My, my jesteśmy krasnoludki, tak!
My! Jesteśmy! Krasnoludki!
Dobra, no to jest.
Skasowałam hopsasa. O Boże, tak przegrałyśmy.
No.
Wygrywamy?
Nie. <laughs> Już koniec.
Czekaj, bo ja to miałam trzy plus cztery to siedem.
Możesz zdjąć, przegrałyśmy i tak, bo ja nie odgadłam.
Przegrałyśmy?
No.
Czyli przegrałyśmy?
Tak.
Koniec już? A były już cztery?
E, tak.
No to nam z Natalią jest bardzo przykro. Przegrałyśmy. Dziewczyny wygrały siedem do sześciu, więc muszą nam wymyślić jakąś karę i nagramy. Co to była za kara? W kolejnym filmiku niestety, bo się nie przygotowałyśmy. W ogóle nie wiem, jak ja to wymyśliłam, że nie wymyśliłam kary, no ale dobra. Yy, prawdę mówiąc, myślałam, że my wygramy.
Też tak myślałam.
Ale niestety nie udało się, przegrałyśmy, dziewczyny były lepsze. No to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja się mega fajnie bawiłam, a wy?
Ja też.
<laughs> Mega
Też. No.
Strasznie.
super.
Tyle emocji.
Mega.
No, aż żałuję, że miałyśmy tylko po cztery odpowiedzi.
Bo szybko to poszło w ogóle.
Strasznie szybko, no ale było bardzo fajnie.
No.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że taka luźna część filmików też Wam się podoba i dzięki wielkie i do zobaczenia. Pa!
Kara.
Ech.